Jak się jeździ nowym Sorento? Jedziemy teraz po de facto takim dukcie polnym, utwardzonym i pierwsze, co się rzuca w oczy, to bardzo, bardzo komfortowe zawieszenie. Bardzo komfortowe. I zarazem bardzo dobrze wyciszone. Nadkola są świetnie wyciszone. Ogólnie cały samochód jest wyjątkowo wyróżniająco się dobrze wyciszony od wszelkich odgłosów ze świata zewnętrznego. Do tego układ hybrydowy, który często się przełącza w tryb elektryczny, potęguje tą ciszę, ten spokój w kabinie. Zobaczcie, nawet kamera się za bardzo nie trzęsie, jadąc po tych wertepach. Samochód tak się prowadzi amerykańsku. Miękko, komfortowo i co ciekawe, nawet nie czuje się tych olbrzymich rozmiarów samochodu podczas podróżowania nim. Zobaczcie, jak on te kamyczki, to wszystko jest fajnie tłumione. Nie tylko pod względem zawieszenia, ale tak jak przed chwilą powiedziałem, pod względem wyciszenia nadkoli, nadwozia całego. Jest kompletna cisza. Cały czas się poruszamy, teraz już na silniku spalinowym. I nie tylko jazda w oparciu o silnik elektryczny jest bardzo przyjemna z uwagi na tą ciszę panującą, ale również jednostka spalinowa jest wyróżniająco się dobrze wyciszona. Ten taki charakterystyczny odgłos dla hybryd się pojawia podczas hamowania wraz z odzyskiwaniem energii, czyli rekuperacją. Automatyczna skrzynia biegów o 6 przełożeniach pracuje płynnie. Jeszcze wyzerujemy sobie, żeby zobaczyć, jakie spalanie będzie podczas tego naszego przejazdu. Pracuje płynnie. Zdarza się czasami, kiedy początkowo chcemy się włączyć do ruchu, ale jednak stwierdzamy, że nie damy rady, na chwilę odpuszczamy gaz i po chwili ponownie go wciskamy. Wtedy jest taka chwila zawahania, że no niewiele się dzieje. Dopiero po chwili napęd zostaje przekazany. Wygodne fotele, obszerne, ale dobrze całkiem trzymają na boki. Bardzo dobrze podpierają uda. Zagłówek przyjemny, miękki. Ruszyliśmy, mamy spalanie 17 litrów.
Już 12. Szybko to będzie się stabilizować. Ja jestem zachwycony spalaniem w tym samochodzie, ale to za chwilę coś więcej na ten temat Wam opowiem. Układ kierowniczy jest taki trochę leniwy, troszkę gumowaty. Nie jest na pewno mistrzem bezpośredniości, ale pasuje do charakteru tego samochodu, czyli hybrydy w dużym suwie, która służy głównie do przemieszczenia się z punktu A do B bez żadnych szaleństw. I jedziemy sobie tak spokojnie tą kijanką, a tak naprawdę panem dużym Sorento. Czujemy się bardzo pewnie na drodze. Samochód daje poczucie bezpieczeństwa. Jazda jest taka bardzo uspokajająca, przyjemna, relaksująca tym samochodem. Przełączanie jeszcze w ogóle pomiędzy, to o tym wspomnę, pomiędzy napędem elektrycznym a spalinowym następuje praktycznie zero-jedynkowo. Nie ma żadnych szarpnięć, zawahań i tak dalej, i tak dalej. Bardzo płynnie się to dzieje. Nie poruszamy się w oparciu o napęd elektryczny, jadąc przepisowe 50 km na godzinę. Zobaczymy, jak jest przy 140. Ruszę na odcinek autostrady, żeby zobaczyć, jak jest z wyciszeniem. Zobaczmy, jak on przyspiesza. Bardzo pewnie się prowadzi ten samochód, nawet przy takich większych prędkościach. Wyciszenie bardzo w porządku. Wiele osób zadaje sobie pytanie, ile taka hybryda w takim dużym samochodzie jak Sorento może zużywać paliwa? I zdecydowanie tak na logikę wydaje się, że sensowniej powinno się pójść w silnik wysokoprężny. Ale KIA mówi nie, spróbujcie tutaj, pojeździcie tym i w sumie nie będziemy dawać samochodów testowych w dieslu, ponieważ przekonajcie się do hybryd. Ruch bardzo odważny, ale być może KIA wie, co robi. Średnie zużycie paliwa w wersji 4x4 jest w dieslu minimalnie mniejsze niż w hybrydzie. A wydaje mi się, że jeżeli będziemy się poruszać, korzystając głównie z trybu Eco i zalet hybrydy, że jesteśmy w stanie, w szczególności w ruchu miejskim, wykręcać dużo lepsze zużycie paliwa. To możliwe w jednostce wysokoprężnej.
Mnie, jadąc z Bielska do Pszczyny, na dystansie 20 km z salonu, udało się uzyskać średnie spalanie na poziomie według komputera 4,5 litra. Byłem w szoku, jak zobaczyłem ten wynik. Jazda oczywiście przepisowa z prędkością do 100 km na godzinę, ale tak czy inaczej wynik rewelka. Jeżdżąc po Pszczynie, tak jak dzisiaj, kancelaria, dom, jakieś tam przejazdy pomiędzy domami co jakiś czas, na niedogrzanym silniku, spalanie się kształtuje między na niedogrzanym 7,5 a 8 litrów. Zimny silnik, ciągłe wsiadanie, wysiadanie i nagrzewanie jednostki. Potem jak już silnik się rozgrzał i jazda po mieście na dłuższych dystansach, to jest spalanie na poziomie 6,3, 6,5 litra, także rewelacja. Jazda taka bez oszczędzania, po prostu jadę sobie tak jak chcę. Nie skupiam się na tym, aby dbać o przełączanie silnika spalinowego na silnik elektryczny. Powoduje spalanie jeżdżąc tak po mieście i wokół miasta na poziomie 7,5 do 8 litrów. Tak samo. Zobaczymy zaraz, ile ten silnik pali przy 140 km na godzinę. Myślę, że realnym średnim zużyciem paliwa w tym samochodzie to będzie przedział pomiędzy 7,5 a 8. To jest taki bardzo realny w trybie mieszanym. Jeżeli będzie w tym sporo jazdy na dogrzanym silniku z wykorzystaniem trybu Eco i zalet napędu hybrydowego, czyli napędu elektrycznego również, sądzę, że średnie spalanie może być nawet na poziomie 7 litrów. Także to jest jak na tak duży samochód ciężki wynik, fenomenalny wręcz. I jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy to jest faktycznie możliwe do uzyskania, niech się wybierze do salonu KIA na jazdę próbną. Niech sam na własnej skórze to zweryfikuje. Ja, użytkując ten samochód w taki sposób, jak starałem się go użytkować w taki sposób, jak inne samochody, jestem pod wrażeniem właśnie zużycia paliwa. Czas na podsumowanie testu Kia Sorento w wersji hybrydowej. Zacznijmy, jak to zwykle bywa u mnie, od plusów. Na pewno stylistyka, która jest wyróżniająca się z zewnątrz i w środku. Cena w stosunku do tego, jaki produkt otrzymujemy w zamian, jest po prostu okazją. Za 200 tysięcy wersja full Z 7-letnią gwarancją do przebiegu 150 km, tysięcy kilometrów, pełnym wyposażeniem, napędem na 4 koła, automatyczną skrzynią biegów, LEDami, nawigacją, podgrzewanymi fotelami itd., itd. Auto wypasione po brzegi w wersji XL. I jak już tą cenę przerobiliśmy, włączanie do ruchu następuje błyskawicznie. To też jako plus reakcja, szybka reakcja układu napędowego. Coś, co mnie najbardziej zaskoczyło w tym samochodzie, czyli układ napędowy, o którym już zacząłem mówić. Skrzynia płynnie, szybko zmienia przełożenia. Układ reaguje bardzo spontanicznie na ruchy prawej stopy. Przyspieszenie jest w zupełności wystarczające. Oczywiście, że ktoś podróżuje z prędkościami 160 w górę, przy tej masie i powierzchni oporów powietrza może doskwierać się jakiś tam brak dynamiki, ale dla przeciętnego zjadacza chleba nic więcej nie potrzeba. Bardzo niskie zużycie paliwa. Przy tak ciężkim, dużym samochodzie średnia na poziomie tych 6-8, jak teraz mi wskazuje komputer pokładowy. Świetnie wyciszona kabina. Bardzo dobre, świetnie oświetlający jezdnię reflektory LED. Pakowność, przestronność tego samochodu. Cisza, wyciszenie ogólne. Trzeba przyznać, że marka Kia odrobiła zadanie bardzo solidnie, projektując ten samochód i przedstawiając do swojej oferty tak dobry produkt. Całościowo. Bardzo łatwo nabiera się czucia w pracy układu hamulcowego i skoku pedału, aby jak najlepiej wykorzystywać możliwości odzyskiwania energii.
Nieźle wykończony jest. Znaczy nic nie stuka, nic nie skrzypi, to jest oczywiście już wielki atut, ale naprawdę te materiały, które zostały użyte do wykończenia, są odpowiedniej jakości. W szczególności mając na uwadze cenę. Montaż, jak to zazwyczaj bywa w samochodach koreańskich obecnie produkowanych, stoi na wysokim poziomie. Bardzo czytelne i przyjemne w ubyciu zegary w użytkowaniu. Logiczność obsługi i łatwość. To też jest w tym samochodzie wyróżniające. Jeżeli chodzi o minusy, układ kierowniczy bardzo mi przypomina ten z Mitsubishi Outlandera. Czyli no nie jest on mistrzem bezpośredniości i trzeba się nakręcić tutaj w tym samochodzie, żeby samochód podążał tam, gdzie chcemy. Jeżeli to mają być jakieś manewry, które wymagają większego skrętu kół, to tą kierownicą kilka pociągnięć trzeba zrobić. Niewiele informacji z niego dopływa do naszych rąk. Co w tym momencie dzieje się z kołami, możemy się w dużej mierze tylko domyślać. Po przechyłach nadwozia, które są dosyć znaczne. To nadwozie mocno się wychyla podczas zmian kierunków jazdy i tak troszkę sobie nurkuje. Do tego trzeba przywyknąć. Ja nie mówię, że on jest niestabilny, ale czujemy, że jedziemy takim autobusem. Trochę podobnie, ale nie do tego stopnia jest w Skodzie Kodiaq. Tam też jest takie nurkowanie autobusowe. Czyli układ kierowniczy jest bardzo leniwy i w sumie pasuje do tej leniwego sposobu jazdy, które ma sprzyjać oszczędzaniu paliwa. Do wychylenia nadwozia trzeba się przyzwyczaić. Ale to nie jest auto do wyścigów. Czy coś jeszcze tutaj jest na minus? Wydaje mi się, że nie. Płynność jazdy tym samochodem jest wspaniała. To jak on się toczy. Teraz jedziemy i nagrywamy ten materiał już 25 minut. Średnie spalanie nam spadło na 7,1 litra na 100 km.
Teraz się poruszamy tyk. O, już się włączyła jednostka spalinowa. Ale wystarczy bardzo delikatnie dotykać pedału gazu. I zaraz się przełączamy w jednostkę elektryczną. Spalanie już na 7 litrów spadło. A dosyć mocno mamy podładowane baterie. Także trochę tych kilometrów bylibyśmy w stanie pokonać przy wsparciu albo wyłącznie na napędzie elektrycznym. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Komentujcie, lajkujcie, szerujcie i dawajcie znać, co zmienić, poprawić, albo jaki samochód byście chcieli zobaczyć w kolejnym teście. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się.